Dzień dobry, Małgorzata Dymek‑Armata, jako koordynator do spraw komunikacji Rady Gospodarczej przy Prezydencie Miasta Rzeszowa. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na cykl rozmów z liderami zespołów tematycznych. Dzisiaj moim gościem jest profesor doktor habilitowany inżynier Tomasz Siwowski, kierownik kadry dróg i mostów na Politechnice Rzeszowskiej, prezes firmy Promost Consulting oraz członek Rady Naukowej Instytutu Badawczego Dróg i Mostów. Profesor od lat angażuje się w rozwój infrastruktury Rzeszowa, między innymi poprzez projektowanie i nadzór nad budowami różnych obiektów mostowych. Panie profesorze, przewodniczy Pan zespołowi, którego głównym celem jest infrastruktura i urbanistyka Rzeszowa. I na tym Państwo się koncentrowali. Jakie były główne zadania i cele tego zespołu?
Dzień dobry przede wszystkim, dzień dobry. Tak, oprócz tych wszystkich tytułów, które Pani wymieniła, jestem przede wszystkim mieszkańcem Rzeszowa i testuję te wszystkie rzeczy, w które się angażuję osobiście wraz z moimi współpracownikami. Zespół, którym kieruję w Radzie Gospodarczej przy prezydencie miasta Rzeszowa, obejmuje bardzo ważne obszary codziennego życia miasta, mianowicie transport lub komunikację i problemy z tym związane, infrastrukturę szeroko pojętą, infrastrukturę sieciową, urbanistykę, architekturę, a także zabytki. Więc spektrum jest bardzo szerokie. Zgromadziliśmy w tym zespole, myślę, że dość dobrych specjalistów z tych zakresów, głównie z dwóch naszych rzeszowskich uczelni, czyli z Politechniki, ja sam jestem również przedstawicielem Politechniki, oraz z Uniwersytetu, ale reprezentowane są też w zespole firmy, rzeszowskie firmy, które są szeroko pojętymi interesariuszami tych obszarów, takie jak chociażby właśnie Inżynieria Rzeszów, Geokart, Promost Consulting, czyli firma, którą też reprezentuję i z ramienia której jestem szefem tego zespołu, a która przez 30 lat, no już kilkadziesiąt różnych rozwiązań komunikacyjnych w Rzeszowie zaprojektowała i wybudowała. Także taka jest struktura naszego zespołu. Natomiast ostatnie prace związane były z opiniowaniem propozycji w tych obszarach, o których wspomniałem, propozycji przedstawionych w ramach projektu Studium Rozwoju Miasta Rzeszowa do roku 30.
Bardzo dobry dokument. Tutaj muszę jednoznacznie, przynajmniej w moim zakresie, pochwalić Biuro Rozwoju Miasta Rzeszowa, że przygotowało tak dobry i spójny dokument. My oczywiście jako zespół w tym naszym obszarze zaproponowaliśmy pewne modyfikacje, pewne uzupełnienia i to była ostatnia, powiedzmy, nasza praca. I teraz na bazie tego, co zostanie zapisane w studium, będziemy w ramach naszych możliwości, bo oczywiście wiemy doskonale, że to jest praca społeczna, będziemy próbować rozwijać niektóre z tych kierunków, no tak, żeby też oczywiście zespół cały czas pomagał.
No właśnie, i tutaj jednym z poruszanych tematów była likwidacja barier komunikacyjnych generowanych przez linię kolejową LK 106 i rzekę Wisłok. Jakie rozwiązania w tym zakresie Państwo zaproponowali?
Tak, to są dwie główne bariery komunikacyjne. Dzielą Rzeszów na część wschodnią i zachodnią. Szczególnie linia kolejowa Rzeszów-Jasło, tak się popularnie ona nazywa, jest taką barierą rozwoju. Tych rozwiązań jest kilka, zarówno jeżeli chodzi o ruch pieszo-rowerowy, i to są rozwiązania najłatwiejsze, bo kładki nie są ani drogie, ani trudne w projektowaniu, jak i rozwiązania komunikacyjne. Jako przykład mogę powiedzieć, że członkowie Rady razem z właśnie firmą Promost Consulting opracowali bardzo rozbudowaną koncepcję, alternatywną koncepcję połączenia ulicy Hoffmanowej i ulicy Wyspiańskiego. Miasto projektuje tam wiadukt, który no, został oprotestowany dość mocno przez mieszkańców. My zaproponowaliśmy inną alternatywę, ale pokazuję to tylko jako jeden z przykładów konkretnej działalności zespołu, który prowadzę. I takich tematów na tapecie mamy kilka. Prawdopodobnie, nie wiem, czy będzie możliwe, bo wspomnę o drugiej barierze. Drugą barierą jest rzeka Wisłok. Oczywiście tylko w tej południowej swojej części. Tam od dawna obiecuje nam się obwodnicę południową, która od 10 lat nie może być zrealizowana. I nie wiem, czy w tym śladzie będzie zrealizowana. W zespole powstały inne pomysły, które chętnie przedstawimy, jeżeli ktoś będzie chciał nas słuchać.
No właśnie. To przejdźmy do kolejnego pomysłu i rekomendacji. To jest koncepcja nowego centrum administracyjnego dla miasta. Proszę powiedzieć o tym, jakie korzyści wynikają z tego projektu, mogłyby wynikać dla mieszkańców i samego miasta.
No, korzyści każdy z nas, nawet tu rozmawiających, może na sobie wyobrazić. Lokalizacja Urzędu Miasta i jego agend różnego rodzaju w centrum tego miasta jest niestety przeżytkiem.
Brak miejsca w centrum jest spowodowany tym, że interesariusze, którzy muszą korzystać z Urzędu Miasta, ale także pracownicy Urzędu Miasta, no niejako to centrum nam zapełniają. I dlatego w nowoczesnych miastach takie centra administracyjne, które przecież muszą być, lokuje się niedaleko od centrum, ale poza jego ścisłymi granicami. Rzeszów ma takie miejsca, gdzie takie centrum zintegrowane mogłoby powstać i nasi urbaniści działający na Politechnice Rzeszowskiej myślę, że tutaj w tej kwestii są w stanie zaproponować nowe rozwiązanie.
Świetnie. To przejdźmy teraz do propozycji wprowadzenia systemu Bus Rapid Transit. To alternatywa publicznego środka transportu.
Tak.
Co Pan może na ten temat nam powiedzieć?
To jest alternatywny środek transportu. Tak duże miasto jak Rzeszów już powinno mieć kilka alternatyw w tym zakresie. Państwo pewnie słyszeli, bo trochę się mówiło o tym, że tramwaj w Rzeszowie powstanie. No niestety nie powstanie z różnych względów, ale też głównie finansowych. Bus Rapid Transport, czyli takie rozwiązanie autobusów przyspieszonych czy pośpiesznych, mających tylko swoje pasy ruchu i proszę tego nie mylić z buspasami, które są w Rzeszowie i wiemy, jak działają. To jest rozwiązanie nowoczesne, współczesne. Miasta tej wielkości coraz częściej je wdrażają. Chcemy takie rozwiązanie po prostu zaproponować, a przede wszystkim sprawdzić, czy ono dałoby szybki efekt połączenia obrzeży, osiedli wokół centrum miasta Rzeszowa właśnie z tym centrum. To jest jeden z pomysłów.
To jeszcze może jeden temat. Zmiana organizacji ruchu w centrum Rzeszowa. To jest temat, który budzi wiele emocji.
Tak. Tak, to jest temat, który budzi wiele emocji, no bo wszyscy chcemy w tym centrum jechać, najlepiej bez korków, szybko dojeżdżać, załatwiać sprawy i tak dalej. No to, co mamy obecnie, to jest koncepcja pana prezydenta Ferenca sprzed 20 lat, który nawet więcej, który jak został prezydentem miasta, to pootwierał wszystko, co się dało, żeby ludzie po prostu mogli jeździć. Może wtedy to było dobre i pewnie tak. Powstały przy okazji te wszystkie parkingi, czy miejsca parkingowe, tak zwane zielone. No dzisiaj już 25 lat później trochę inaczej na to wszystko patrzymy. Nie jesteśmy tak skłonni do centrum wszystkiego wprowadzać, bo jednak transport cały czas zanieczyszcza środowisko, więc trzeba zrobić inny system ruchu jednak w centrum miasta, być może jakiś jednokierunkowy układ ulic, który z jednej strony zrealizuje cele ewentualnych tutaj interesariuszy, którzy chcą przyjechać jednak do tego centrum, a z drugiej strony nie będzie powodował i zakłóceń w ruchu, ale także zanieczyszczeń środowiska. Takie koncepcje są i chętnie przedstawimy.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za podzielenie się wynikami prac zespołu. Państwa wkład jest istotny w opracowanie strategii rozwoju miasta na lata 2025-2035, szczególnie w obszarze infrastruktury, komunikacji i urbanistyki.
Oczywiście również dziękuję za zaproszenie i również dziękuję prezydentowi miasta Rzeszowa, że wystąpił z taką inicjatywą powołania Rady Gospodarczej i pytania o zdanie, innymi słowy, mieszkańców miasta Rzeszowa w tych ważnych przecież obszarach tematycznych. Ja sobie to bardzo cenię. Z tym było różnie. Ja jestem mieszkańcem Rzeszowa od 60 lat, to wiem. Natomiast w tej chwili czuję, że ta nasza wiedza, którą przecież dwie rzeszowskie uczelnie mają bardzo dużą, może być bezpośrednio przekładana tutaj dla miasta Rzeszowa, dla jego mieszkańców.
Pragnę podkreślić, że prezentowane rekomendacje są częścią procesu tworzenia strategii, która będzie poddawana konsultacjom społecznym. Cieszymy się, że głos biznesu i ekspertów jest brany pod uwagę i liczymy na aktywne zaangażowanie mieszkańców w tworzenie naszego przyszłego miasta.